Hej, będziemy pakować kolejne koniki, czyli Connemara ze Schleich, Trakeński z Collecta. Ma piękny pysk, gdyby, o Jezu, gdyby ktoś kiedyś chciał go kupić, to tak ślicznie wygląda. Yy, dobrze, że ktoś go kupił, bo ja myślałam, żeby odciąć mu łeb i przekleić do innego konia. <laughs> No i tutaj jest hanowerka ze sprzętem. I ten ludzik. I ze Schleich. No to pakuję go. <laughs> Tylko że to jest odbiór osobisty, dlatego w worku i zabezpieczę je tym papierem, żeby się po prostu nie porysowały gdzieś tam. Koniki zapakowane. One są tutaj widoczne wszystko. A to dlatego, że one nie jadą w paczce ani nic, tylko po prostu... To jest luzik. Tylko po prostu będę pakować je w worek. Bo po prostu nic innego, tylko odbiór osobisty, więc no, jakiś woreczek. No, jeszcze... E, tylko nie wiem, który dzisiaj dzień, niestety. Więc to poza wami, albo jeszcze dogram jeszcze drugi filmik, bo muszę... Albo po prostu pokażę, jak to piszę ten rabaciki.